Witam wszystkich z wieczora. Nie, póki jeszcze nie nabałaganiłem. Tak wygląda mój pokój w bungalowie. Tam mam widok na, na basen. Dostałem najlepszy pokój od tutaj szefa. No tutaj mam laptopa i zaraz sobie jeszcze wyjdę po walizkę. Tutaj mam też kibel. Jeszcze nie byłem. Zobaczmy. Wszystko elegancko, biało. No to jest taki, taki zagrodzone, bo tu u góry mamy jedną przestrzeń. No, tak to wygląda, póki nie nabałaganiłem. Dobra, idę po walizki. Tam z przodu jest basen, on się teraz jeszcze nie jest podświetlony, bo my idziemy na wesele. Walizkę sobie położyłem, tu mi chłopaki nawet ją przynieśli z obsługi. Tam jest cały bar, także będę miał blisko. Dobra, jutro wam za dnia to pokażę. Na razie jedziemy na imprezę, to chodźcie z nami na imprezę, to coś nagramy na tej imprezie, wesele, nie? Założę długie spodnie, nigdy nie zakładałem, ale już teraz na mnie pasują, bo schudłem trochę. Tak więc długie spodnie, bojówki. Zawsze to długie lepiej niż krótkie. Tutaj nie ma takiego zwyczaju jak u nas, żeby się jakieś garnitury ubierać. Ale zawsze coś, nie? Słuchajcie, ja jadę tym foreignerem z ziomeczkiem, ale ziomeczka nie będę wam pokazywał. Czarny mnie odprowadza, bo mnie jakoś lubi, zauważyłem. Ale czarnego nie zabieramy z nami. Jedziemy na wesele khmerskie. Jedziemy na dwa auta. Tu mam jakiś problem, kurde, z przekładnią biegów. Nie widzę. Kolega często nie jeździ. Tak powiedziałem, nie pokażę go, no bo się nie chcę e, fotografirować. Czarny szczeka, bo to mój kumpel jest. Odprowadza mnie. Dobra. Mnie przekierowali do tego auta, bo mówią, to stary rupieć, tu można jarać, nie? Czarny nas do samej drogi odprowadza, szczeka jeszcze, widzicie? To jest z przodu. Przed maską przebieg teraz, już dalej nie popędzi, wróci do resortu. Może nie będzie tej. Aż wyjdę, aż wejdę, kurwa, do góry, kurwa. Dobra, mam ogień, możemy jechać. Słuchajcie, idziemy na wiejskie wesele. Tak to już tam się rozbłysnęło. Kiedyś takie namioty pokazywałem u nas na dzielnicy. Tutaj jesteśmy we wsi, takie też namioty. Tak wygląda takie wejście. Zaraz do pary młodej złożyć życzenia, zostawić hajsik i, i wchodzimy. Dziewczyny pięknie ubrane.
មែនតស៊ីមកមែនហើយអញ្ចឹងបានមកក៏ធម្មតាទេតែគាត់ថាបាក់វាថើខ្លួនតិច
អូអញ្ចឹងទេហ៎
អីទេកន្លះខែទៀតទុកទៅបាន
Nasze towarzystwo weszło, ale ja sobie spalę na zewnątrz, nie wiem, czy tam można palić w tym namiocie. Tu przy stoliku następuje spisywanie kopert, kto ile dał w prezencie, żeby było wiadomo.
ទុកសក់ទុកស្អីណោះបើខ្វះសក់មកយកនិយាយទៅឥឡូវហ្នឹងគឺថាប្រទេសយើងចា ចរាចរណ៍អីក៏ដូចជាចាគាត់ថាសុខសប្បាយអញ្ចឹងណាទៅដល់ កន្លែងណាក៏អត់ពិបាកទៅដល់ភូមិស្រុកណាក៏ផ្លូវស្រួលដែរ
បាទ បាទ ផ្លូវខ្ញុំអត់ស្រួលទេ
Może. Czemu nie?
មិនបាននឹង ស្រួល
Na razie znalazłem niszę.
ផ្លូវ ខ្ញុំក្លុក ច្រើនក្លុក ចុះកន្លោះដូចផ្ទះខ្ញុំចូលកន្លោះខុស
បងឯងចុះខុសទេអី បាក់ពៅឲ្យសាអាប៉ែហ្នឹងធ្លាក់កន្លុះហើមកលៀន ចា អូ
មកថាមែន មក សកាត់បឹងកសែងក្រុងបានលុងខេត្តរតនគិរីផងដែរដែលគេហដ្ឋានផ្ទាល់នោះគឺនៅក្រោយការ៉ាសាំងប្រេងយើងចម្ងាយហាសិបម៉ែត្រផ្លូវទៅមន្ទីរពេទ្យបងឯកខេត្តកៅសិបប្រាំ
ចានាំចាស្វាមីភរិយាគាត់តែតុបគាត់ចូលចិត្តគាត់ស្រឡាញ់មិន
យកបាទភាសាហាក្រុងរាត្រីនេះបានរសជាតិឆ្ងាញ់ក៏ភ្លេចជាមួយនឹងចុងភៅបាទទទួលគ្រប់កម្មវិធីមហាកម្មវិធីបង្គោលការ
ស័កដែលមានលេខទូរស័ព្ទសូន្យប៉ែតប្រាំបី ហាមួយសូន្យផ្កាឬក៏កាត់ផ្លែឈើថ្លៃអំណោយតាន់កម្មវិធីភ្ញៀវយើងនៅចាតាមរកភាពស៊ីវិល័យរំចាំររំចាំរថ្លើមថ្លៃចាំររំចាំរថ្លើមថ្លៃរំជាមួយ គយវនមានទីរោយ៉ាតាមយ៉ាបងទីរោរាល់ថ្ងៃរកពីមកនេះបងរបងរកពីក្រោយចង់បានតែក្តីបំរើអូនទេខ្ញុំតាមព្រោះខ្ញុំមិនសូវដល់ទៅសប្បាយចិត្តរាល់ថ្ងៃគ្មានចិត្តសួរព្រះសំឡឹងតែមកខ្ញុំយ៉ាជួយសំឡឹងតែមកខ្ញុំបើមួយចប់ខ្ញុំក៏មិនថានេះមើលលកលកណាឈើឈើ យាយដដៃប្រដងបានទេអូនអនុល្អចា ខុសចាខុសតលាត់ហើយបើថាចង់ដាក់ច្រើនចាំឲ្យពិធីករ អូដឹងហើយ អាំងប៉ាវពីណាដឹងពីណាសូមអធិស្ឋានទៅដល់ភ្ញៀវកិត្តិយសបើសិនជាកំពុងពិសាហើយប៉ះពាល់អីកន្លែងពួកគាត់សូមអញ្ជើញមិត្តភក្តិ
បាទលោកប៉ានេះមក អូផ្កា ដឹងបាត់ នុចចាស់ពីស្ដាំមកឆ្វេង
ហ្នឹងហើយយ៉ាងហើយហ្នឹងហ្នឹង
បាទពីស្ដាំមកអ្នកលេងអូពុក ត្រឡប់ ត្រឡប់
នឹងស្អី ទៅដាក់ ហ្មងចេ
ហើយត្រៀមមួយ បីធ្វើដំណើរបាទពីស្ដាំមកឆ្វេងយឺតយឺតយឺតយឺតមួយមួយមួយមួយក៏កន្លះកុំលឿនពេកបាទរកកុំបងរីងវែពីរបី លោកប៉ា ខាងខ្លី មកលោកប៉ា អឺអូទូចអូទូចនេះអូទូចអូលោកឈឺរំសយ
ពីរ អូយ ឆ្ងាញ់ ហ្មង ឆ្ងាញ់ដៃ ហាហាគេជេរដើម្បីជួយ
Bo ty masz lampę.
Impreza dobiega końca dla nas Polaków, bo o ile można złapać piwsko pięcioprocentowe.
Jedziemy do resortu na wódkę.
Idziemy napić się wódki, tak.
No, takie rozwiązanie.
Dziękuję.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, podjechaliśmy sobie jeszcze po zakupy, jesteśmy w markecie. I co? I jedziemy na bazę zaraz. Tak jak Misza powiedział. Słuchajcie, ja się właśnie co obudziłem. Z rana taki mam widok. Tutaj taras. A na taras wracam zaraz. Nie wiem, jak to się otwiera. O. Kwiatostan i basenostan.